Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w ten niezwykle przecudowny, prześliczny dzień. Szybciutko, szybciutko, bo jak zwykle przed pracą, ale kochani, dzisiaj zdarzyło się w moim życiu dzisiaj już dużo pięknych rzeczy. Między innymi dostałam taki bukiet pięknych kwiatów. Dziękuję Pani Małgosiu za tą radość na początek dnia i ten zapach piekarni. Kochani, chciałabym dzisiaj nagrać ten szybciutki, króciutki filmik, żeby zaprosić Was w nim do kolejnego nagrania, które będzie nosiło numer 16, przepraszam. I jak wiecie, jedyneczka plus szósteczka daje siódemeczkę. Siódemeczka to liczba magiczna, to liczba, która niesie ze sobą tajemnicę, ale która też niesie ze sobą taką informację o tym, jak możemy pracować ze sobą, żeby pokonywać wszystkie nasze blokady, wszystko to, co nas powstrzymuje przed byciem w szczęściu i w radości. W tym odcinku zdradzę Ci tajemnicę. Być może już dziś słyszałeś o tym, jak działa nasz mózg, ale czy na pewno dobrze to zrozumiałeś? Posłuchaj w najbliższym nagraniu, w odcinku numer 16 o tajemnicy naszego mózgu. W jaki sposób możesz dzięki tej tajemnicy, dzięki znajomości właśnie tych tajników naszego mózgu regulować, pracować nad swoim życiem, regulować to, co się dzieje w Twoim życiu, a przede wszystkim kreować swoje życie, czyli być panem, królem i królową swojego królestwa. Zapraszam Was już dziś i życzę Wam cudownego, pięknego, wesołego, ślicznego, radosnego dnia. Dzięki.